Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Witam w kolejnym Q&A, kolejnym na kanale, ale tak naprawdę dawno go nie było. A w związku z tym, że naprawdę wielu Was przybyło ostatnio, witam Was wszystkich. Bardzo mi miło, że jesteście na kanale razem ze mną, że subskrybujecie, że oglądacie moje filmiki. W związku z tym postanowiłam, że pora na kolejne Q&A, czyli sesję pytań i odpowiedzi. Pytań od Was, odpowiedzi ode mnie oraz od Tydzina, który tam się w pewnym momencie może pojawi. To zaczynamy. Piotr Kuśnierz pyta, czym się na co dzień zajmujesz zawodowo? Czy zdarzyło się, że w pracy w Korei pomogła Ci znajomość języka polskiego? Zajmuję się marketingiem międzynarodowym w firmie, która produkuje kamerki do samochodów i tak przydało mi się, kiedy robiliśmy instrukcję obsługi w języku polskim. Zleciliśmy to jakiejś firmie zewnętrznej, prawdopodobnie tłumacze z Polski. Dostaliśmy gotowe instrukcje obsługi i ja poprawiałam po prostu ten polski, bo czasami były różne dziwne kwiatki. Także przydał mi się w pewnym jednym momencie. Zawrotka 7 pyta: jako nowa osoba na Twoim kanale mogę zapytać, gdzie pracuje Twój mąż? To zapytajmy Tydzina.
기계경비 보안회사. 음흠.
Malwina Winiarska pyta: jakie zmiany społeczne lub ekonomiczne zauważyłaś w Korei, od kiedy tam mieszkasz? W tym roku minie 8 lat, odkąd mieszkam w Korei. Na razie 7,5 roku, no, w tym roku będzie 8. I przede wszystkim zauważyłam taką większą otwartość, na pewno większą międzykulturowość, multikulturowość, że obcokrajowcy, zwłaszcza obcokrajowcy, którzy mówią po koreańsku, to już nie jest takie wow, matko, to już nie jest taka sensacja. Zwłaszcza widać to w telewizji, bardzo dużo jest obcokrajowców, którzy mówią po koreańsku płynnie. No i to już tak nie szokuje. A w Seulu to już w ogóle, no wiadomo, że jak się pojedzie gdzieś na jakąś wieś, to może, ale w Seulu to raczej w ogóle już nie szokuje. No jeżeli chodzi o takie zmiany społeczno-kulturowo-historyczne, to ja byłam świadkiem, kiedy usunięto z urzędu poprzednią prezydentkę Park Geun-hye i to, co było niejako powodem tego usunięcia, czyli tragedię, katastrofę promu Sewol-ho w 2014 roku, to się działo na oczach Koreańczyków, no ja byłam tego świadkiem. No i to się przyczyniło zresztą potem do usunięcia tej prezydentki. Lilianna Lipiec. W jaki sposób zapisujesz swoje imię w Hangylu? O tak. <laughs> Ale w Korei najczęściej używam imienia, mojego drugiego imienia, Maria. Inka Nar pyta: czy kobietom, które oczywiście chcą rozwijać się zawodowo, trudno jest zrobić karierę w Korei? Chodzi mi o to, że raczej słyszy się o CEO, którzy są mężczyznami i mężczyznach zajmujących się wyższe stanowiska w firmach. Zastanawiam się, jak to wygląda w przypadku kobiet. To się niestety zmienia bardzo powoli. Ja pamiętam, jak ponad dekadę temu, jeszcze na studiach w Polsce, słyszałam od wykładowczyni, że ona kojarzy na palcach jednej ręki może wymienić po prostu prezeski, tak, CEO jakichś firm albo na wyższych stanowiskach kobiety.
To było dekadę temu i to się powoli zmienia. Ja coraz więcej widzę na przykład kobiet w polityce, też na wyższych stanowiskach, ale wciąż są takie czynniki jak na przykład to, że kobiety zachodzą w ciążę, wychodzą za mąż i rezygnują z kariery i to się wszystko jakby składa na to, że jest mniej kobiet niż mężczyzn, ale tak jak mówię, to się bardziej zmienia teraz, bo coraz więcej jest kobiet, które jakby zostają w pracy, tak? No nie rezygnują tutaj ze swojej kariery. No ale mówię, to jest powolny proces. Paulina R. Czy można zamieszkać w Korei na stałe, nie mając tam z góry zatrudnienia, po prostu przyjeżdżając? Nie. Dostajesz wizę turystyczną. Oczywiście mówimy o sytuacji, kiedy nie ma pandemii, tak? Dostajesz wizę turystyczną na 3 miesiące i po tych 3 miesiącach musisz wrócić do kraju, bo już nie masz tutaj jakby racji bytu. Niektóre osoby robią tak zwane visa run, czyli takie ucieczki wizowe. Jadą na przykład do Japonii na chwilę, znaczy lecą do Japonii, do jakiegoś pobliskiego kraju i wracają i znowu mają wizę 3-miesięczną, ale tutaj to nie jest do końca, znaczy to nie jest nielegalne, ale nie do końca też legalne. Jeżeli chcesz mieszkać w Korei, to musisz mieć wizę albo pracowniczą, albo małżeńską, albo rezydencką. I tutaj to jest cały proces, żeby to uzyskać. Ja tutaj zapraszam do podcastu Tymczasem w Korei, kiedy rozmawiałyśmy o pracy w Korei, tam troszeczkę poruszałyśmy temat wiz. No i tak a propos tego podcastu, kolejne pytanie. Marta Leśniewska pyta, wiem, że prowadzisz kanał Tymczasem w Korei z Wiolą, a czy zrobicie kiedyś jakiś filmik razem? To co, Wiola? Robimy filmik? My się już od dawna umawiamy na filmik, tylko że niestety sytuacja jest jaka jest, Wiola ma małego synka, tak? Więc no nie bardzo to nam wychodzi na razie, ale kiedyś w przyszłości mamy. W przeszłości robiłyśmy filmik, to było nasze drugie spotkanie w życiu, kiedy robiłyśmy razem filmik, to sobie obejrzycie. Oczywiście wrzucę linka do opisu. Dwa pytania takie trochę powiązane. Kamika i Ola pytają, czy znęcanie się w koreańskich szkołach, tak jak jest pokazane w dramach, jest podobne do tego, co się dzieje w rzeczywistości? Czy faktycznie w szkołach w Korei panuje przemoc u nastolatków, tak jak jest to pokazane w dramach? I tu myślę, że znowu przywołamy Tydzina.
어, 요즘에 좀 심한 것 같더라고, 애들이. 애들이 좀
작년인가? 그때는 이렇게 그 폭행 사건이 있었는데.
그게 서울은 오히려 덜 할 거야. 나는 서울 사람이라서 서울에서 초등학교, 중학교, 고등학교 다 다녀갖고 잘 모르겠는데 좀 지방에서 그런 경우가 많은 것 같더라고. 왜냐면
서울 왜? 서울.
그치. 왜냐면 좀 약간 서울보다 훨씬 폐쇄적이니까. 서울은 막 고등학교가 여기에도 있고 뭐 한 5분 걸어가면 고등학교 또 있고 막 이러니까 막 섞이잖아. 그러니까 막 그리고 막 그러다 보니까 별로 그런 거나 못 느꼈는데.
Luna Berendt pyta, w jakim wieku idą Koreańczycy na emeryturę i jak wygląda system emerytalny w Korei? Wiek emerytalny 65 lat, składki muszą być płacone minimum 120 miesięcy, żeby być zdolnym, żeby mieć możliwość wypłaty, kiedy osiągnie się wiek emerytalny. Troszeczkę znowuż też to poruszałam w podcaście Tymczasem w Korei o pracy. Podlinkuję Wam tutaj i w opisie to sobie przesłuchajcie. Ula Feiger. Wiem, że w Korei popularne są operacje plastyczne. Jak Ty do tego podchodzisz? Czy chciałabyś jakąś wykonać na sobie? Luzik.
Ja uważam, że to nie jest nic złego, zwłaszcza jeżeli to ma pomóc jakiejś osobie, tak? Nie mówię tu nawet o sytuacjach, kiedy jest to sytuacja tutaj czysto zdrowotna, że na przykład ktoś straci pół twarzy w jakimś wypadku. Nie, po prostu kosmetycznie jak chce sobie coś poprawić i to poprawia jakość życia tego człowieka, moim zdaniem nic mi do tego, to jest super sprawa. Ja osobiście ze względów kosmetycznych na tę chwilę nie chciałabym sobie robić, znaczy nie mam takich przesłanek, po prostu nie chcę, ale no to nie wyklucza się, tak? Ja tutaj niczego nie zakładam na przyszłość i po prostu uważam, że to nie jest nic złego. Ado pyta, jak postępy męża w nauce języka polskiego? Uczy się? Możecie pogadać po polsku? Czy ta wiedza ogranicza się do kilku pojedynczych słów?
계속 단어 몇 개만 할 수 있어.
<laughs> 이제 문장 몇 개 이렇게 배워서 계속 똑같은 거 반복하는 거지. <laughs> 예를 들면 우리 아빠랑 얘기할 때, 그치? 어? Co tam słychać? <laughs> Jak tam zdrówko? 이런 거지. 응? Agata i Monika Jalosińska pytają, takie dwa pytania podobne są. Jak to wygląda z psami w Korei? Sohi jest małym psem. Czy większość Koreańczyków decyduje się na małe rasy? Jak cenowo wygląda leczenie zwierząt w Korei? Czy istnieją place parki dla psów, gdzie takie psy mogłyby pobiegać bez smyczy? No i Monika tutaj, jak z dostępnością, kosztami, poziomem wiedzy na temat weterynarii, na temat opieki weterynaryjnej, no i jak u Was zawitała Sohi. Sohi zawitała u nas, kiedy ją adoptowałam z takiej kawiarni, która opiekuje się psami porzuconymi i z tamtej kawiarni można po prostu adoptować pieski. Także jest pieskiem, który był po prostu znaleziony na ulicy i przewieziony do tej kawiarni. Także tak, to było w 2016 roku. Pod koniec 2016 roku ją zaadoptowałam, także już jest z nami, w tym roku będzie piąty rok. Jeżeli chodzi o opiekę weterynaryjną, no to jest droga i dużo jest takich weterynarzy, którzy no, zalecają leczenie, które nie jest potrzebne. I na to bardzo Koreańczycy też zwracają uwagę. Często w internecie po prostu się mówi, do którego weterynarza iść, nie iść, bo tutaj będzie po prostu nakłaniał nas do jakichś operacji, które wcale nie są potrzebne. Ja na szczęście znalazłam, zresztą to był weterynarz powiązany z tą kawiarnią, która też jest w Bucheon i gdzie mieszkam, więc tam chodzimy od początku z Sohi i nie ma problemu. Ona tam miała robioną operację kastracji, tak? Miała operację na przykład na oko kiedyś, także no, ja bardzo ufam temu weterynarzowi. Jeżeli chodzi o rasy psów w Korei, to najczęściej są psy rasowe, które nie gubią sierści, czyli na przykład pudle, maltańczyki. I są to rasy małe, ze względu na to, że po prostu większość Koreańczyków mieszka w blokach. No i nie ma tutaj za bardzo też czasu, żeby wychodzić na jakieś długie spacery z tymi psami, więc małe rasy królują. No a koszty to zależy, co się robi, nie? Bo na przykład za pełen panel na przykład krwi, badanie krwi, to płaciłam jakieś 180 tysięcy won, z tego co pamiętam, taki pełen, taki niepełen to niecałe 100. Także no ceny jak ceny, nie? I ubezpieczenie też można mieć. Na przykład ostatnio teraz wprowadzono w Korei coś takiego, że psy ras niebezpiecznych muszą być ubezpieczone rocznie, tam się płaci około 19 chyba tysięcy won i to jest jakby obowiązek właścicieli tych ras. Oktopus pyta, jak wygląda poziom bezdomności w Korei? Czy można zobaczyć takie osoby śpiące na ulicach? Nie wiem jak z poziomem bezdomności. Ja bezdomnych osób tutaj na przykład nie widuję, ale pamiętam, że jak byłam w Seulu, to przy stacji Seul, tej głównej, jest dużo bezdomnych. Czasami właśnie na stacjach metra, tych takich starszych, tam Anguk na przykład, tam w centrum, widuje się po prostu osoby bezdomne, które tam śpią. Czemu, czemu, czemu? Pyta, czy załatwianie spraw urzędowych i wizowych jest proste, co jest najtrudniejsze? Same sprawy takie typu, że na przykład potrzebujesz jakiś dokument na potwierdzenie czegoś, dla Koreańczyków przynajmniej jest bardzo prosty, bo wystarczy, że się tam zalogują na jedną stronę i mogą to wydrukować po prostu w domu. A jeżeli chodzi o sprawy wizowe, to zależy od twojej wizy. Przedłużanie na przykład jest proste, na przykład jeżeli się jest małżonkiem, małżonką Koreańczyka, to jest dosyć proste, ale na przykład już składanie o wizę małżeńską, składanie pierwszy raz o wizę, no to już są skomplikowane sprawy, długi proces, dużo trzeba się przygotowywać, dużo dokumentów. Wiktoria Ambroziak. Czy trudno jest dostać obywatelstwo koreańskie i zamieszkać w Korei w sytuacji, kiedy znasz język, ale nie masz tam znajomych, ani nie jesteś tam z pracy, po prostu przylatujesz z innego kraju? Jak to wyglądało w Pani przypadku? Obywatelstwa nie można dostać od tak. Ja nie mam koreańskiego obywatelstwa, ale w tym roku się będę starać właśnie. W momencie, w którym oglądacie ten Q&A, to prawdopodobnie właśnie zdaję egzamin, żeby później móc mieć taki kurs, który mnie przygotuje do egzaminu na obywatelstwo. Także już będę się o to starać, bo mogę mieć podwójne obywatelstwo, ale to nie jest tak, że każdy obcokrajowiec, który tu przyjeżdża, ma obywatelstwo, tylko właśnie wizy. Także no, ale o całym procesie obywatelstwa, dostawania obywatelstwa w Korei to będę Was informować na bieżąco, bo to teraz będę po prostu ten proces przechodzić. Malwina Winiarska pyta, jaki masz kontakt ze swoimi teściami? A bardzo dobry. I z mamą Tedzina, i z macochą Tedzina, i z tatą Tedzina myślę, że mam dosyć dobry kontakt. Tyśka. Zastanawia mnie jedno. Nie należy to tylko do koreańskiego, ale i do wszystkich innych języków. Czy jak słyszysz, jak ktoś do ciebie mówi po koreańsku, to czy sobie to tłumaczysz w głowie? Nie, bo już na tyle opanowałam język koreański, że jestem w stanie myśleć po koreańsku. Wiadomo, jak mi jakieś słowo ucieka, na przykład jestem w stanie powiedzieć to słowo po polsku, po angielsku, a po koreańsku nie mogę sobie przypomnieć i tutaj próbuję naokoło. Ale to nie jest tak, że ja myślę po polsku i sobie tłumaczę jakby mówiąc, to tak nie działa. Sowę pyta, czy zmiana imienia w Korei to powszechna rzecz. To jest bardzo ciekawe pytanie w ogóle, bo w Korei, w Polsce się z tym nie spotkałam, tak, że po prostu od tak sobie ludzie zmieniają imiona. Dorośli mówię, dorośli zmieniają sobie imiona. Ponieważ w Korei często się zwala jakby brak szczęścia w życiu właśnie na to, że się ma złe imię, że to imię ma złe znaczenie, ponieważ koreańskie imiona bardzo często mają znaczenie, bo mają hanja, czyli te chińskie znaki, znaczy znaki pochodzące z chińskiego i one mają znaczenie swoje, no i na przykład niektórzy wierzą, że te wszystkie niepowodzenia, które w życiu ich spotkały, to jest właśnie przez imię i postanawiają sobie zmienić. Czasami jest tak, że po prostu im się nie podoba to imię, ale często jest tak, że właśnie tutaj jest, chcą na nowo zacząć swoje życie lepsze, bo tutaj były jakieś niepowodzenia, no i zmieniają imię. I to nie jest niespotykane, że tak powiem, bo na przykład wystarczy, że spojrzycie sobie na celebrytów. Ja tutaj nie mówię o pseudonimie artystycznym, ale dużo celebrytów po prostu sobie też zmienia imiona. Ale zwykli ludzie też, tak po prostu. Okej, teraz trochę pytań będzie o język koreański. Disney Kuwerti pyta, co jest najtrudniejszego w nauce języka koreańskiego? Czy jest w nim bardzo dużo zasad, a w tych zasadach wyjątków, czy bardzo różni się budowa zdania od tej polskiej? Budowa zdania jest zupełnie inna, ponieważ szyk zdania jest inny. Na końcu zawsze mamy czasowniki i ja na początku, jak zaczynałam się uczyć, to w ogóle miałam takie, jak ja się tego w ogóle nauczę, jak to można ogarnąć, jak to można myśleć w taki sposób, że ten czasownik jest na końcu. Skąd ja mam wiedzieć, że co ta osoba będzie do mnie mówić, jeżeli czasownik jest na końcu? No ale to się da przyzwyczaić, słuchajcie. Julia Styś. Bardzo bym chciała nauczyć się koreańskiego. Masz może jakieś rady? Oraz Nati Mika. Od czego zacząć naukę koreańskiego? Jakie były Twoje początki? Właściwie dlaczego zaczęłaś się uczyć? No ja zaczęłam się języka koreańskiego uczyć dlatego, że mi się podobało, że oglądałam koreańskie dramy, słuchałam K-popu i zaczęłam studiować język koreański, tak? Poszłam na filologię koreańską. Zacząć naukę języka koreańskiego trzeba przede wszystkim od nauki Hangula, czyli koreańskiego alfabetu. A jeżeli mam dać jakieś tipy, no to tutaj na kanale było kilka takich filmików, które mogą Wam pomóc. Przede wszystkim otaczać się językiem koreańskim. Nawet jesteście w stanie w Polsce to zrobić, ponieważ za moich czasów dekadę temu jeszcze było bardzo mało materiałów, ale teraz to po prostu możecie sobie oglądać przecież dramy na Netflixie, możecie na YouTubie oglądać jakichś YouTuberów, którzy dają napisy, możecie, nie wiem, słuchać piosenek, nie wiem, nawet czytać sobie, próbować czytać artykuły na Naverze czy coś i dostęp do tego jest powszechny i darmowy i nawet nie musicie iść na kurs. No jeżeli jesteście taką osobą jak ja, ja potrzebuję na przykład takiego bata nad sobą, żeby się czegoś nauczyć, więc może musicie się na przykład zapisać na jakiś kurs. Teraz kursy online są przecież wszędzie, to też jest fajna sprawa. Ale jeżeli nie, no to jest dużo, dużo opcji darmowych. Patrycja W. Jak często bywacie w Polsce poza tym ostatnim rokiem? No więc ja mieszkam w Korei od 2013 roku, byłam w Polsce na tydzień w 2016 roku, po czym przyjechałam do Polski w 2018 roku, kiedy moja mama zachorowała i byłam w Polsce do września, czyli pół roku.
I w tym czasie Tedzin odwiedził mnie na 4 dni, 5 dni, przyjechał do Polski w maju? Nie, w czerwcu przyjechał, także to był jego jedyny raz w Polsce. No i to tyle, na tyle wygląda na razie. Zobaczymy, jak po pandemii nam się będzie udawało już jeździć do Polski bardziej regularnie. Bardzo bym chciała, szczerze przyznam. No ale to, wiecie, marzenia na razie, nie? Cherry Angel. Pytanie trochę z dupy. Spoko, pytania z dupy też mogą być. Czy w Korei też łatają tak okropnie drogi? Mam tutaj na myśli sytuację, kiedy jedziesz samochodem i masz wstrząs mózgu przez to ciągłe bujanie samochodu. Pozdrawiam. Również pozdrawiam. Jako kierowca od roku mogę powiedzieć, że nie odczułam tego tak bardzo. Czasami jest jakiś taki czasami jest dziura. O, dziura, która jest i ją idzie odczuć. Ale jak już łatają, to łatają na tyle, że jest po prostu dróżka piękna, wiecie, płaska i w ogóle jedzie się jak po maśle. I to jest tak, że jak jest jakaś dziura, to jest od razu zgłaszana przez wielu kierowców i ja naprawdę bardzo mało dziur w Korei zauważyłam. To znaczy, to też nie jest tak, że ja po bardzo wielu drogach jeżdżę takich lokalnych, bardziej też po autostradzie, ale na lokalnych też nie zauważyłam. Jak jeżdżę do pracy, te moje 50 km w jedną stronę, 40 parę w jedną stronę, no to tam jest jeden odcinek, gdzie jest tam parę dziur, a tak to nie ma. I pytanie powiązane, Anny Kos, czy łatwo jest prowadzić samochód po koreańskich ulicach? Trzeba mieć oczy dookoła głowy, naprawdę, bo mamy taksówkarzy, którzy mają po prostu gdzieś wszelkie zasady ruchu drogowego i oni po prostu, tu wiecie, król na drodze i król jedzie, z drogi śledzie i trzeba po prostu naprawdę, jak ja widzę, że taksówkarz jest koło mnie gdzieś, to ja po prostu patrzę cały czas, co on wywinie, bo wiem, że coś wywinie. Trzeba też uważać na ludzi na skuterach, którzy tam dowożą jedzenie, bo oni się zawsze bardzo spieszą i też czasami potrafią po prostu przejechać ci przed nosem. Trzeba uważać na pieszych, chociaż tutaj w Korei jest tak, że to samochody raczej nie uważają na pieszych, że piesi muszą uważać na samochody. To jest w ten sposób, że piesi niby mają pierwszeństwo, ale tak naprawdę tutaj jest prawo silniejszego, więc nawet jak się jest na pasach, to potrafią ci prawie że przejechać samochodem po nogach, także jest jak jest. No, ogólnie trzeba uważać. Naprawdę trzeba uważać na drogach. W Know-how. Najtrudniejszy przepis z przyszłego e-booka, przy którym spędziłaś najwięcej czasu. Zdecydowanie kimchi. Jeszcze mi zostało zwykłe kimchi do opracowania, wegańskie już mam, jest super, ale kimchi naprawdę, jeżeli chodzi o smak i ogarnięcie tego wszystkiego, zajęło mi najwięcej czasu. Octopus. Jak idą postępy z e-bookiem? A pokażę Wam. Pokazywałam na Instagramie, ale pokażę jeszcze tutaj. Tutaj, prawda, tytuł roboczy, <laughs> tak tylko sobie nazwałam, żeby była jakaś tam. Wydrukowałam sobie po prostu wszystkie przepisy, które mam do tej pory. Jeszcze kilka przepisów dojdzie. Tutaj są wstęp różne, na przykład spoilera chcecie, bazowe produkty w koreańskiej kuchni na przykład wymieniam, lista sklepów, gdzie można kupić koreańskie produkty i ogólnie Dużo rzeczy, dużo wiedzy i widzicie, grube to już jest. Rozmawiam właśnie z kilkoma osobami na temat wydania tego, zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie kciuki, jesteśmy coraz bliżej końca. Emila Dynak, co z waszą podróżą poślubną? Cały czas macie nadzieję, że coś się odblokuje, czy już zrezygnowaliście z tego pomysłu?
내가 봤을 때 신혼은 이제 끝났어.
이제 우리 신혼여행 아니야, 그냥 여행.
그렇지. 이미 끝났어.
Ostatnie pytanie. Klara pyta, czy macie jakieś swoje ulubione polskie i koreańskie imiona? Jeśli tak, to jakie? Pozdrawiam Cię, Agnieszko, Twojego męża i pieska. Jestem z Wami od 2017 roku i nie żałuję ani jednego obejrzanego odcinka. Serduszko. Widać serduszko? 나는 폴란드 이름 엄청 좋아했던 이름 라우라 그리고 에드몬드. 근데 만약에 애기 낳으면 우리가 에드몬드랑 라우라 안 될 것 같아. 한국의 발음이 너무 힘들 것 같아서. 한국 이름 나는 이준, 요즘 이준 너무 좋아하는데 근데 겁나 흔해.
그렇겠지 뭐.
요즘 이렇게 흔한 이름 있잖아? 요즘 한국에서 이준 거의 뭐 5위인가? 뭐 여튼 엄청 높아. 애기들 중에서 이준이라는 애기들 많아.
생각해보세요. <laughs> 뭐 내가 아는 뭐 폴란드 이름이라고 해봤자 아는 거 뭐 아그니 슈카.
아.
야, 이거 외우는데 일주일 걸렸다 처음에. <laughs> 일주일 걸렸다 일주일.
아.
그거 뭐라 그랬지? <laughs> 막 맨날. 야, 약간 그런 거 같아. 그러니까
<laughs>
막 이름을 짓는 거는 그 사람 고유의 그거잖아. 그쵸?
그치야. myślę, że na tym skończymy. Mówię, jeżeli Tedzinowi się nagle przypomni jakieś imię, które mu się podoba, to damy znać na moich social mediach, na przykład na Instagramie. Pyra w Korei, zapraszam. Mam nadzieję, że wiele się o nas dowiedzieliście z tego filmiku. Dawno nie było Q&A, bardzo przyjemnie mi się to robiło. I widzimy się w następnym filmiku. Pamiętajcie o łapkach w górę, o subskrypcjach i pa, pa!
봐봐.